Siema widzu lub widzko, witaj na moim kanale. Czy wiedziałeś, że hymn Królestwa Hiszpanii nie posiada słów? No, zapewne nie wiedziałeś tego. Wszedłeś na mój kanał i się dowiedziałeś. Yy, W ostatnim odcinku yy, w ostatnim odcinku przejęliśmy tutaj chyba... Tutaj normalnie Algieria jest, ale... No, Algierii, Algierię przejęliśmy. Yy, Algierię, Algierię i Mali chyba, z tego co pamiętam. Yy, I mamy jakąś rebelię. Dużo rebelii mamy. Jak tam z stabilnością prowincji? Czy wszystko mamy pięknie asymilowane? No ta. Tylko że dalej mamy jakieś bunty, a armia sto dwadzieścia dwa tysiące. Tylko po co? Z kim my mamy wojnę? Yy, Z Australią. Australia jest w sumie bezwartościowym terenem, więc ja bym tam z nimi chciał mieć pokój, ale nie mogę. Oni są tam bezwartościowi, tylko Wielka Brytania chce odzyskać swoje dawne tereny. Tutaj mamy sporo żołnierzy. Dobra, wszystkich weźmy tutaj do Algiers. Prześlijmy. I obóz zaopatrzeniowy. Tych też tu wyślemy. A, nie mogę zaatakować dziewięcioma jednostkami. Trochę bez sensu. No, trudno. Dobra, tych tutaj to już rozwalę, bo nie ma co ich utrzymywać. Darmozjadów. Jak sytuacja na świecie wygląda? Stany Zjednoczone są drugie, z nimi chyba się nie lubimy. No. C R L, Chińska Republika Ludowa jest, ma z nami sojusz, ale mamy też dosyć słabe relacje. Brazylia jest czwarta i mamy też słabe relacje. Potem jest Rumunia. Z Rumunią mamy nawet spoko. Mamy za dużo pieniędzy. I jesteśmy w stanie wojny z Ganą. Gana gdzie jest? Tu jest Gana. Potrzebujemy przejścia przez Maro... Nie, nie potrzebujemy, bo i tak tutaj zaraz będziemy mieć wszystkich żołnierzy. Nie będę tam spróbować z nimi załagodzić sporu, tylko Potracimy trochę pieniędzy. Potracimy trochę kasy, ale to tam nie będziemy mieć inflacji po pierwsze, a po drugie zainwestujemy w różne rzeczy. No. E, żołnierze z Ghany rozwaleni. Tylko jeszcze tak tutaj trzeba by trochę, jednak powinienem zostawić, bo oni tutaj zaatakują paroma tysiącami żołnierzy. No to tutaj zrekrutuję na wybrzeżu Algierii. I tutaj. Przecież to powinien... A dobra, bo musimy je... dalej, musimy wypowiedzieć tą wojnę Maroko. No tak tutaj sobie szybko Blitzkrieg zrobimy. Może nawet ich żołnierze nie zdążą tutaj dopłynąć. I już wygramy. O. Tutaj, żeby nie mogli... A nie, tutaj, no dobra, nieważne. Tam jakoś przesuniemy. Nie chce mi się tłumaczyć. Nie, w sensie tutaj wyślę i tutaj, i tutaj. Żeby przy-, My tutaj mamy jakieś tereny? O, nie wiedziałem. The more you know.
Oj, oj, oj. Właśnie tak myślałem sobie, że może by tutaj wysłać jakichś żołnierzy, jakby Maroko im... W ogóle jakie Maroko jest huge. Mamy z nim bardzo dobre rela- relacje. Tylko że tutaj możemy tak po siedemset żołnierzy. Ghana ma jeszcze tutaj teren. Trudno jest prowadzić wojnę w takich warunkach, że jest takie Maroko, który, od którego oni mają dostęp wojskowy i zawsze mogą gdzieś zaatakować, gdzie nie mogliby normalnie. A nie, no bez sensu trochę. No. No i Jezu, ale mnie ta gra wkurza, jak się czasami przeskipiuje przez przypadek. Tak to tyle rzeczy się powoli robi, ale już skipować to od razu. I dużo żołnierzy straciliśmy już. Ghana była przygotowana. Nawet. No, ale na nas nie może być przygotowanym. Na naszą wielką Polskę. W ogóle jacy my jesteśmy duzi. Mm, Cała, no w sensie y, tutaj y, cała Europa środkowo-środkowa. Nie, no w sumie to cała Europa oprócz Wielkiej Brytanii, tam części no, z krajów skandynawskich, yy, nordy, krajów nordyckich w sensie i wschodu. No i tutaj z jakimiś dziurami małymi.
W ogóle tak dzisiaj byłem po raz drugi na filmie FNAFa i oglądało się też bardzo fajnie i zostałem do tego momentu po napisach, kiedy, y, uwaga, spoiler alert, jest mówione głosem z minigierek z FNAFa. Aland nam wojnę wypowiedział, to tu jest Aland. To jest taka wyspa szwedzka, widzowie. No widzicie, na tym kanale się... Ten kanał was i bawi. I... Ile? Nie, ja nie chcę tyle. Na tym kanale i się bawicie, i się uczycie. Widzicie, jaki wartościowy content dla was produkuję. O, sporo też tam ich mają. Kurde. Tutaj już się nam ci żołnierze nie przydadzą. Więc rozwiążemy i pobudujemy farmy. Zamienimy żołnierzy na farmę. Żołnierzy na farmy. Żeby, żeby móc w przyszłości wyprodukować więcej żołnierzy i wygrać wojnę ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki Północnej. <laughs> Tak dla jasności. Jeszcze na terenach zdobytych tutaj w Afryce nie można, nie można. A nie, bo tutaj mają taki mocno wyjałowiały klimat. Ale za to już tu można.
Bierzemy wszystko. Nie tak jak kiedyś, bo ja kiedyś robiłem tak, że po prostu brałem każdego na wasala, ale to się nie opłaca, bo się w końcu zbuntują i... Grecja? Nie mam teraz ochoty. Ja chcę teraz się zdemilitli... Oni mają jakiś sojusz? Nie. Tak po prostu mi Grecja i Bułgaria. No to z Bułgarią mogę wygrać, bo oni mają bardzo mało tych prowincji. Chociaż Grecja też tyle. No ale z Grecją już mi się bardziej... Z Bułgarią już mi się bardziej chce walczyć niż z Grecją. Okej, no to teraz tak. Wszystkich się, że tak powiem, kolokwialnie pozbywamy. I teraz tak wbrew regule, jak się skończy wojna, to yy, zmniejszamy wydatki. Chwilowo tylko oczywiście, żeby móc yy, wydawać pieniądze na asymilację. Chociaż jeszcze wszystkie wojny się nie skończyły. Dobra. I oni się nie mają jak już oprzeć tutaj naszej potędze. A ja już zacznę... A nie ma tego aż tak dużo, chociaż trochę jest. Szybko to zajmie, krótko to zajmie, mało to zajmie.
Pointe Noire, Betenoire? Niemożliwe. Betenoire w Age of History dwa. Co jest? W ogóle tamten sezon, sezon y, trzeci Glitchslayera jakoś wychodzić nie chce. Tam było coś tam jedno, y, nie wiem, jak to się nazywało, czekajcie, szybko sprawdzę. Chyba y, Hate Origins. Y, czekajcie, sprawdzę. Ostatni film to You Want Some, Some Lore, a Hate Origins, tak. A to, z czego ja nagrywałem ostatnio. Sprawdzę, czekajcie, kiedy ostatnio ja miałem z tego streama. Y, Z prequelów Gastera. I to było pierwszego czerwca, czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego rok, to już mocno ponad rok temu. Wow. Mocne, widzowie. Dobra, wracając do Age of History dwa. Sporo też tych żołnierzy, dobrze była przygotowana jak na swoje rozmiary ta Bułgaria. No ale jednak jesteśmy od nich tak ze sto razy więksi. Teraz, w tej grze oczywiście. No, usuwamy tych żołnierzy. Nie wiem, co my mieliśmy wojnę z Irakiem w ogóle. I sobie pobudujemy. Ile w ogóle trwa już odcinek? Film? O kurde, już osiemnaście minut, no to już wiele nie zdążymy już zrobić.
Ale tam się jeszcze chwilę poprzygotowujemy do tej wojny, wojny Polski ze Stanami, którą tak planuję od dawna. No to ile my te, na teraz mamy i poborowych możliwych? Milion osiemset pięćdziesiąt, milion osiemset siedemdziesiąt osiem tysięcy pięćset czterdzieści dziewięć. No nie ma, nie ma jakiegoś, nie jest dobrze, nie jest super jakoś. Mogłoby być lepiej o wiele. Chwilę sobie popli- poklikamy. Może się coś wydarzy. Tak do dwóch milionów stu tysięcy może. Oczywiście, że tak. Może więcej. Tutaj trochę powybudu- pobudujemy farm na całym terenie Francji, bo oni tam nie, nie mieli za bardzo. I na północy Polski. I na zachodzie i północy Polski. Ale ta gra jest stereotypowa. Na wschodzie tyle farm, tyle tych. Gdzie są Wyspy Marshalla? Salomona? Nie wiem. Chyba się zgodzę. <coughs> Mało mnie interesują jakieś Wyspy Marshalla. Do dwóch milionów dwustu tysięcy tak polecimy. No. I wojna z Pakistanem od razu. Jak zleciliśmy poniżej miliona. Z wojna z Bośnią i Hercegowiną. Wojna z Pakistanem. Where is Pakistan? Nie, z Pakistanem nie chcę mieć wojny. Z Liberią też nie chcę mieć wojny. A z Bośnią A z Bośnią po prostu mogę. Nie no, chcę. Będzie trochę czystsza, czystsza Europa, w sensie cała moja. Nie, że jakoś mówię, że Bośnia normalnie jest zła, tak? Bo nie mam nic do Bośni, do ludzi żyjących w Bośni. Tylko że w grze będzie tak czyściej wszędzie, będzie pomarańczowiej. Bo tej czystszej Europie to tak źle zabrzmiało. My się z Ukrainą kochamy? O. Dobra. Lekki kryzys zażegnany. Dobra, to już za chwilę będę kończyć ten piękny materiał. Mam nadzieję, że wam się bardzo spodobał i że wesprzecie mnie jakąś subskrypcją czy czymś takim i będziecie częściej przychodzić oglądać moje filmy. Może nie tylko na przykład z tej gry, fajnej oczywiście, ale też z Undertale'a, który jest najlepszą grą kiedykolwiek stworzoną według mnie. No. Ile teraz możemy żołdaków? Dobrze. Może być lepiej, ale mogłoby też być gorzej. Yy, no, chyba jest dobrze. Ja już zapisuję grę. I się z wami żegnam, drodzy widzowie. Yy, fajny był odcinek, mam nadzieję, że się spodobał. Drugi raz mówię, nara.